Dzień dobry Państwu, Piotr Żurek.
Dzień dobry, Stanisław Zapotoczny.
Chcielibyśmy z Państwem porozmawiać odnośnie bardzo ważnych rocznic, jakie teraz obchodzimy. Tutaj wszyscy, mi się wydaje, bardziej dla wszystkich jest takie bardziej rozpoznawalne rocznica, bardziej rozpoznawalna rocznica, jeżeli chodzi o żołnierzy niezłomnych, ale również warto zwrócić uwagę, że też mieliśmy rocznicę Konfederacji Barskiej i są to rocznice wydarzeń, które tak naprawdę w jakiś sposób zachodzą na siebie, czyli przyczyny tych wydarzeń, jak również reakcja społeczna była w miarę podobna, tak? Czyli tutaj już w czasach przedrozbiorowych, czyli u schyłku pierwszej Rzeczpospolitej, kiedy wybuchła Konfederacja Barska, był to zryw społeczny, który w jakiś sposób chciał powstrzymać ten upadek ojczyzny. Byli to ludzie, którzy dostrzegali właśnie upadek elity kraju i tak samo właśnie tutaj żołnierze niezłomni, którzy widzieli beznadzieję wręcz, bo tak samo i w tamtych czasach Konfederacji Barskiej też sytuacja była beznadziejna. Tak i teraz tutaj po zakończeniu drugiej wojny światowej ci ludzie, którzy właśnie rozpoczęli te podziemie antykomunistyczne, również zdawali sobie sprawę z beznadziejnej sytuacji, w jakiej się ojczyzna znalazła. Byli to też ludzie inteligentni i dostrzegali, że zosta- zostaliśmy zostawieni przez sojuszników na pastwę Czerwonego Imperium na wschodzie, ale mimo wszystko, zdając sobie sprawę z zagrożenia, postanowili czynnie zaangażować się właśnie w tą walkę dla dobra ojczyzny.
Wspomnienie o sojusznikach od razu nasunęło mi współczesne, współczesne jakieś konotacje, bo cały czas jesteśmy zapewniani zarówno przez poprzedni reżim warszawski, jak i ten, który jest przez poprzedni reżim określany jako koalicja trzynastego grudnia, że my tu jesteśmy zabezpieczeni sojuszami. Jedni mówią, że Amerykanie nas tu zabezpieczają, drudzy mówią, że trzeba stworzyć armię europejską i ta armia europejska nas będzie zabezpieczać. Jednakowoż powtarzamy powielokroć, że historia, gdy idzie o sojusze, nas niczego nie nauczyła w sensie takim dobrym, bo przecież sojusznikiem naszym była Francja gdzieś tam już od czasów piętnastego wieku, no szesnastego wieku, przepraszam, no bo przecież Henryk Walezy nieprzypadkowo został wybrany na króla Francji, ale że później otworzyła się droga do tronu Francji, to, to na króla Polski, przepraszam, ale że potem otworzyła się droga do tronu francuskiego, to zmienił z hugenockiego wyznania na katolickie, mówiąc, że Paryż wart jest mszy, i został królem Francji, uciekł z Polski w nocy. A w, potem w siedemnastym wieku pamiętamy, że ten sam nasz sojusznik Francja, Marysieńka, żona Jana trzeciego Sobieskiego, był również sojusznikiem Turcji i sojusznikiem Szwecji, a które to kraje i z którymi to krajami toczyliśmy bodaj najwięcej wojen i najkrwawszych, a zwłaszcza z północnym sojusznikiem Francji, czyli Szwecją, bo tutaj mieliśmy cztery wojny, rozpoczęły się od tysiąc sześćsetnego roku, a skończyły się dopiero po tysiąc siedemset dziewiątym, po wojnie północnej, więc ponad sto dziesięć lat regularnie powtarzających się krwawych, wyniszczających wojen, a potop szwedzki i wojna północna to były najcięższe straty materialne i ludnościowe, jakie w ogóle Rzeczpospolita odniosła. Z Turcją było podobnie, mówiliśmy o przyczynach, przyczynach tych wydarzeń, które wtedy miały miejsce i jak to się łączy w historii z tak zwaną Ukrainą, która, no, jak wiadomo, nazwa jest nieprzypadkowa, są to tereny na skraju Rzeczypospolitej, ale właśnie z kozaczyzną, z kozaczyzną, która raczej była, a właściwie nie raczej, która zawsze była prawosławna, która zawsze nienawidziła katolicyzmu, czyli tych, którzy byli, um, uważali się za, za zwierzchnika swojego duchownego papieża rzymskiego. Kozaczyzną, która zawsze była na usługach czyichś, nie, nie, rzadko, rzadko na usługach Rzeczypospolitej, bo i takie okresy się zdarzały, ale najczęściej Moskwy, Tatarów i tak dalej. Więc jak wiemy, widać z tego wszystkiego te sojusze do niczego nie doprowadziły. No i okres, o którym Piotr przed chwilą wspomina. Data jest, można powiedzieć, znamienna, bo Konfederacja Barska została zawiązana właśnie dwudziestego dziewiątego lutego tysiąc siedemset sześćdziesiątego ósmego roku i była chyba najdłuższym powstaniem, które można by nazwać już powstaniem, chociaż formalnie Rzeczpospolita jeszcze była niepodległa, ale wojska rosyjskie tu już regularnie stacjonowały. Stanisław August Poniatowski był pachołkiem moskiewskim i, i jakimś kochankiem cesarzowej Katarzyny drugiej.
Niemieckiej.
Tak, z pochodzenia, z pochodzenia Niemki zresztą. Więc to wszystko wówczas w pojęciu tamtych naszych przodków prowadziło do niechybnej zguby i no do takiej ostatecznie doprowadziło, bo przecież trzy rozbiory po Konfederacji Barskiej, pierwszy rozbiór Polski nastąpił w tysiąc siedemset siedemdziesiątym drugim roku i wówczas to katolicka właśnie szlachta podniosła bunt przeciwko królowi, przeciwko temu, co ten król gotuje Rzeczpospolitej. Nie tylko ten król, bo i oczywiście wiele możnych rodów ze wschodu Rzeczypospolitej układało się z carami moskiewskimi, licząc na różne względy, zyski, tytuły, pieniądze i tak dalej, i tak dalej. Więc to wszystko, a w szczególności zachowanie ich dóbr, bo trzeba pamiętać, że ta, te możnowładztwo, ta oligarchia pierwszej Rzeczypospolitej najczęściej była rusińskiego pochodzenia, czasami właśnie skatolicyzowana i oni mieli tamte interesy na wschodzie, więc dla nich nawet lepiej było czasami poświęcić pierwszą Rzeczpospolitą i służbę dla niej, czyli po prostu ją zdradzić i ułożyć z silniejszym w tym momencie carem moskiewskim, bo ten gwarantował na przykład utrzymanie posiadania tych dóbr, które mieli na tamtych terenach. A też historia pokazuje, jak źle skończył, skończył ród Wiśniowieckich, którego dobra znajdowały się na wschód od Dniepru i po ugodzie perejesławskiej w tysiąc sześćset pięćdziesiątym czwartym roku stracili te wielkie ziemie, te urodzajne ziemie, na których teraz koncerny zagraniczne, europejskie, amerykańskie i żydowskie prowadzą działalność gospodarczą i zalewają Europę swoimi produktami pochodzenia rolniczego. Doszło do takiej sytuacji, że syn Jeremiego Wiśniowieckiego, Michał Korybut, który został królem, ale niedługo, bo cztery lata, jak dobrze pamiętam, tylko rządził, był kształcony na koszt krewnych, bo rodzina straciła źródła utrzymania, dlatego że te źródła znajdowały się, te ziemie, którymi dysponował ród Wiśniowiecki, znajdowały się na wschód od Dniepru, a po ugodzie perejesławskiej te tereny zostały odcięte. Chmielnicki oczywiście zawarł ją z carem rosyjskim, więc ko- kozaczyzna pod, pod przywództwem Chmielnickiego przekazała tę ziemię carowi rosyjskiemu, włącznie z Kijowem. No i tak już to trwało aż do, do pierwszego rozbioru Polski. Więc ci, którzy widzieli, że idzie do upadku, w sytuacji, można powiedzieć, beznadziejnej, podnieśli bunt przeciwko królowi, przeciwko car- carycy moskiewskiej w, który trwał aż cztery lata, bo trwał aż do tysiąc siedemset siedemdziesiątego drugiego roku i te, te, te zmagania toczyły się na terenie nie tylko wschodniej, ale także tutaj zachodniej części ówczesnej pierwszej Rzeczypospolitej, bo między innymi Częstochowa była broniona przed wojskami rosyjskimi. Ostatecznie, ostatecznie do tego no, doszło do upadku Konfederacji Barskiej. W wyniku tego upadku część tych ludzi uciekała za granicę na zachód, stąd Kazimierz Pułaski między innymi znalazł się w Stanach Zjednoczonych i był twórcą kawalerii i wielce zasłużonym dowódcą w wojnie narodowo-wyzwoleńczej, można by tak powiedzieć, spod kolonia, kolonializmu angielskiego w Stanach Zjednoczonych. A ci, którzy nie uciekli, ci poszli po prostu na wschód, na Sybir, tak jak i przed nimi, i później po nich kolejne pokolenia tych, którzy podnosili rękę. I tych ludzi powinniśmy czcić. Ta, ta, ten akt tego powstania, można powiedzieć całkiem beznadziejnych okolicznościach, ale trwającego tak długo, bo aż cztery lata, stał się no, takim, można powiedzieć, zapładniającym przyszłe pokolenia do działań heroicznych, działań, które w konsekwencji przy oczywiście odpowiednim zbiegu okoliczności, a tutaj nie bym powiedział nawet nie zbiegu okoliczności, ale o znakach, że po prostu Pan Bóg po tych wszystkich latach tych klęsk i tych upadków, kiedy ludzie postanowili zacząć formować się właśnie w duchu katolickim, odradzać się moralnie i duchowo, stworzyć taką siłę, która kiedy już nadarzyła się okoliczność po upadku wszystkich naszych zaborców, zaborców w wyniku pierwszej wojny światowej, stanęli do wspólnej obrony i obronili państwo przed Niemcami, obronili państwo przed Litwinami, przed Ukraińcami i przed najbardziej Czechami oraz najbardziej groźnym, niebezpiecznym, no, zagrażającym w ogóle istnieniu państwa najazdem bolszewickim, czyli tej wojnie, która trwała od tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku do tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku, zakończona pokojem w Rydze zawartym osiemnastego marca tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku. Więc ta konfederacja zapładniała i chyba powszechnie znany jest, znana jest pieśń konfederatów barskich, napisana oczywiście później przez Juliusza Słowackiego, ale w pierwszej zwrotce bardzo znamiennymi słowami. Nigdy z królami nie będziem w aliansach, nigdy przed mocą nie ugniemy szyi, bo u Chrystusa my na ordynansach słudzy Maryi. Ta jedna zwrotka, tam jest ich więcej, ze czternaście, jak dobrze pamiętam, pokazuje, jaka jest droga Polaka, jaka powinna być droga Polaka, jeżeli chcemy zachować swoją tożsamość, suwerenność i niepodległość państwa polskiego. Po prostu nie ma innej możliwości, jak tylko tak postępować, bo inaczej albo się roztopimy, albo się poddamy bez walki i generalnie skończymy źle.
Tu jeśli tak mówimy o konfederatach barskich, jak również o e, chociażby żołnierzach niezłomnych, e, wydaje mi się, że powinniśmy zwrócić na charakter współczesnych czasów, e, bo tutaj padły słowa właśnie o tej heroicznej postawie i jak, jakimi kierowali się właśnie konfederaci. Ale drodzy Państwo, czy my w ogóle w dzisiejszych czasach jesteśmy zdolni do takich czynów? Tu trzeba zwrócić tą uwagę na to, że tamci ludzie właśnie z tamtej epoki, ale nawet już właśnie tutaj jeszcze okres drugiej wojny światowej również, były to inne pokolenia, które mimo wszystko miały jakiś kod w sobie, taki kod, jak można powiedzieć, kod wartości, jakim się kierowało. Teraz jeżeli tak spojrzymy na współczesne społeczeństwo i jeżeli faktycznie doszłoby do takiej sytuacji już skrajnej, no to warto by było właśnie zadać te pytanie, czy bylibyśmy w stanie jako społeczeństwo właśnie stanąć tutaj na wysokości zadania, tak? Bo jak widzimy, dziewięćdziesiąt parę procent teoretycznie deklaruje się chociażby, jeżeli chociaż tutaj chodzi o wyznanie, tak, o sprawy religijne, że dziewięćdziesiąt parę procent statystycznie to są katolicy. Ale tak naprawdę jeżeli przyjrzymy się społeczeństwu i w jaki sposób ono funkcjonuje, to raczej warto by było to w jakiś sposób zweryfikować, gdyż nie są to prawdziwe dane. I teraz jeżeli ludzie są bardzo miałci w swoich poglądach, czyli przejmują właśnie tą neoliberalną nowomowę, gdzie lepiej kierować się swoim, swoim, swoim życiem takim wygodnym, tak, a nie na zasadzie dania coś od siebie dla kogoś drugiego, chociażby nawet dla bliskiego, bo już nawet chociaż tutaj na tej płaszczyźnie rodzinnej już widzimy właśnie rozluźnienie związków takich <clears throat> między ludźmi, a już w skali, skali właśnie wspólnoty jakiejś chociażby lokalnej czy narodowej tych więzi już jest coraz mniej i widać właśnie to, że mogłoby dojść do tragicznych sytuacji, że moglibyśmy naprawdę stracić tą niepodległość, ale również warto podkreślić, że czy bylibyśmy w stanie <clears throat> podźwignąć się właśnie z tego upadku, tak jak to zrobili nasi przodkowie.
No, oni wyciągnęli wnioski z tego, co było przyczyną upadku. Niestety, tu trzeba znowu nawiązać do obecnych czasów i pokazać je w kontekście tamtejszej rzeczywistości. Po reformacji, która była strasznym uderzeniem w Kościół katolicki, która zapoczątkowała wielodziesięcioletnie, a nawet można powiedzieć ponad stuletnie Stuletni okres wojen na terenie Europy, bardzo krwawych, wyniszczających. Te wojny akurat ominęły Polskę, mówiliśmy to kiedyś w jednym z materiałów, ale jednak Europy nie. One osłabiły bardzo mocno Kościół katolicki. To w Polsce objawiło się w taki sposób, że właśnie ta magnateria w większości była albo prawosławna, albo już się zluteranizowała i królowie polscy, którzy musieli być obowiązkowo katolikami, nawet jeżeli nimi nie byli, to musieli przyjąć katolicyzm, tak jak to w przypadku Henryka Walezego było, był przecież hugenotem, to oni byli otoczeni przez oligarchię, bo tak trzeba powiedzieć, oligarchię najczęściej różnowierczą, najczęściej bardzo źle nastawioną do Kościoła katolickiego i lekceważącą zasady Kościoła katolickiego, no bo czym był właśnie luteranizm? No właśnie odrzuceniem podstawowych zasad Kościoła katolickiego, był tym samym, czym było pobicie kamiennych tablic przyniesionych przez Mojżesza z góry Synaj, a podarowanych przez Boga. To było mniej więcej taka, taka sama forma zachowania, taki sam akt manifestacji niezgody na prawo Boże w życiu człowieka. I to z czasem rozwijało się w negatywny sposób, że osłabiało Rzeczpospolitą od środka. Na dodatek było wykorzystywane właśnie te różne obediencje religijne, niekatolickie, właśnie prawosławne, luterańskie, były wykorzystywane przez naszych przyszłych zaborców, bo Prusy budowały tutaj swoją partię, wykorzystując protestantów. Moskwa budowała swoje partie i, i swoich zwolenników i kolaborantów, wykorzystując prawosławie. To było zresztą też bardzo dobrze widoczne na przykładzie chociażby tych męczenników pratulińskich, o których mówiliśmy około miesiąca temu, przypominając sto pięćdziesiątą rocznicę ich męczeńskiej śmierci, których na ołtarze wyniósł Jan Paweł drugi właśnie aktem beatyfikacji z szóstego października tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku. Bardzo znamienna data, bo to była data właśnie Unii Brzeskiej. szóstego października tysiąc pięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku kilku biskupów diecezjalnych prawosławnych, eparchów i tak dalej podpisało tę unię, przyjmując zwierzchnictwo papieża rzymskiego. Więc to wszystko w tej historii naszej bardzo ładnie wychodzi. Teraz to osłabienie Kościoła katolickiego, o którym mówisz, no bo te dane y, wspomniane o tym dziewięćdziesięcioprocentowym, to są dane chrztu, prawda, z wpisów tych, którzy się ochrzcili, a widzimy, że ludzie nie przyjmują żadnych obowiązków wynikających z faktu chrztu, Komunii Świętej czy bierzmowania, bo to rodzi określone obowiązki w życiu społecznym, w życiu politycznym. Obowiązki, nie, to nie są jakieś, jakieś tam dodatkowe czynności, które możemy wykonać albo nie wykonać. To są nasze obowiązki, z których jeżeli nie wykonujemy, musimy się spowiadać, bo to są e, zobowiązania wynikające z, z na przykład z czwartego przykazania, czci ojca i matkę, z którego też wywodzimy obowiązek miłości do ojczyzny, jak wspominamy tutaj ten, ten obowiązek miłości ojczyzny i troski o nią, to też mówimy o naśladowaniu Chrystusa, pa, Panu Bogu, drugiej osobie boskiej, Jezusowi Chrystusowi wcielonemu. Wcale nie były obojętne losy Izraela, bo nawet nad Jerozolimą zapłakał, wiedząc, że w siedemdziesiątym roku będzie ona zburzona, bo w wyniku kolejnego powstania Rzymianie po prostu zniszczą świątynię, drugą świątynię jerozolimską. Więc to są fakty, które pokazują, że obojętność właśnie w sferze religijnej, że odrzucenie jedynej prawdziwej wiary, wiary katolickiej, grozi nam tym, że my pozbawimy się naszych fundamentów, naszych korzeni, naszych źródeł życia, bo korzenie to jest to, co pozwala nam żyć. Bez korzenia nie da się żyć. I jednocześnie wystawimy się na zalew różnych środowisk, czy to właśnie tych, którzy przyjeżdżają w celach socjalnych czy niesocjalnych ze wschodu Europy, czyli przez Ukrainę, czy tych, którzy do nas będą trafiali z Bliskiego Wschodu, bo już trafiają, czy tych z dalekiej Azji sprowadzonych masowo do, do pracy. Afera wizowa tutaj jest tego najlepszym przykładem, czy może czasem także z Afryki, bo przecież przepisy o relokacji zostały przyjęte w ostatnich dniach w Unii Europejskiej i najazd tamtejszych ludów wcale nie jest wykluczony, jeżeli Niemcy będą je, tych ludzi przesiedlać tutaj na nasze tereny. Więc to wszystko musi nas zmusić do refleksji, do wyciągnięcia wniosków na przyszłość po to, żebyśmy się nie roztopili w tej społeczności, nie zatracili swojej, swojej tożsamości, ale jednocześnie żebyśmy promieniowali tą tożsamością na tamte ludy, bo wiemy, że nie ma żadnej innej alternatywy, gdy idzie o drogę człowieka przez ziemię i drogę człowieka przez ziemię do nieba, bo ona i wiedzie oczywiście przez ziemię, ale do nieba. I tylko właśnie ta droga wskazana nam przez Chrystusa, droga Ewangelii jest tą, która może nam zapewnić te, te cele, prawda, godziwego życia na ziemi, no i potem nagrody wiecznej w niebie.
Ja tu jeszcze chciałbym zwrócić uwagę na dwa takie aspekty, jeżeli chodzi, jeżeli porównujemy czasy współczesne, naszą ojczyznę w chwili obecnej, jak do czasów właśnie Konfederacji Barskiej, czy to Żołnierzy Niezłomnych, na dwie rzeczy. Tu chodzi właśnie też o Kościół katolicki, tak? I hierarchów tego kościoła, jakość tych ludzi, gdzie właśnie w tamtych czasach, bądź co bądź, była to ostoja właśnie narodu. Ci ludzie właśnie kierowali się właśnie tym, żeby w jakiś sposób te społeczeństwo podnosić do góry i wskazywać ten, tą drogę, jaką się powinno podążać. Teraz jak widzimy właśnie, obserwujemy właśnie hierarchów Kościoła, Kościoła katolickiego, no już jest ten bastion trochę się kruszy, tak? Czyli jest coraz mniej tych właśnie wartościowych hierarchów, którzy stoją tak naprawdę niewzruszenie, z otwartą przyłbicą i mają odwagę mówić, jak się należy, jak należy się zachowywać. Druga rzecz tutaj odnośnie czasów właśnie przedrozbiorowych i właśnie tego, o czym była mowa, że społeczeństwo polskie było właśnie podzielone na tą wielowyznaniowość, czyli właśnie z jednej strony prawosławie, z drugiej strony właśnie tutaj protestantyzm, którzy, jeżeli chodzi o to, że te grupy społeczne zostały wykorzystane przez naszych roz-, zaborców w późniejszych czasach. Tak samo obecnie, jeżeli, drodzy Państwo, spojrzycie właśnie na nasze społeczeństwo, tutaj może już teraz nie chodzi o wyznanie, ale liberalizm postępujący, czyli właśnie tą laicyzację życia społecznego, odejście, masowe odejście ludzi właśnie od wyznania katolickiego, w ogóle od religii. Ci ludzie tak naprawdę są bardzo łatwo sterowalni przez te elity, które się tak już teraz określają tymi elitami europejskimi, które właśnie w jakiś sposób chcą tworzyć ten jedno państwo europejskie, gdyż właśnie tworzy się nową, nową hierarchię wartości i, i tutaj zatracając właśnie te nasze tradycyjne wartości, naszą historię, gdzie przecież też już jest teraz coraz głośniej, że wiele elementów z naszej historii będzie wykreślane z naszego programu nauczania. Także widzimy tutaj w tym wypadku zagrożenie, że, że to jesteśmy poprzez to, że odchodzimy od naszych korzeni pod względem religijnym, ale też pod względem historycznym, wiedzy naszej na temat naszych przodków, jesteśmy tak naprawdę takim elementem łatwym do manipulacji, takim współczesnym proletariatem, jaki to kiedyś był w rękach bolszewików.
No, a ja bym jeszcze dodał trzeci wniosek i może po to, żeby nawet wbić szpilkę tym, którzy są jakimiś takimi niepoprawnymi, bo nie rozumiem czasami niektórych postaw ludzi, rusofilami, że zarówno w przypadku Konfederacji Barskiej, jak i w przypadku Tych żołnierzy niezłomnych to były, to byli, tak, oni byli, tak, oni byli ofiarami tego samego wroga, wroga ze wschodu, który miał stolicę w Moskwie albo w Petersburgu. I z tego też należy wyciągać wnioski, bo najczęściej, jak mówimy o niezłomnych, to byli ci, którzy przetrwali okupację niemiecką w różny sposób, nawet przeżywając obozy śmierci, ale już nie przetrwali okupacji, przetrwali okupację niemiecką, ale już nie przetrwali okupacji sowieckiej. No i to to trzeci wniosek taki, który chciałbym dodać.
Tak więc zachęcamy, drodzy Państwo, do refleksji na tym, żeby troszeczkę myśleć samodzielnie, nie kierować się tym, co Państwu mówią i w jaki sposób jacyś domorośli <clears throat> liderzy, którzy sami się określają takim mianem, tutaj państwa właśnie ukierunkowują w jakimś kierunku. Trzeba tak naprawdę właśnie wyciągać ten wniosek z lekcji historii, nie zapominać o tej historii, no i nie porzucać własnych korzeni. Także tutaj na zakończenie chciałbym właśnie od siebie to dodać. Dziękuję Państwu.
Dziękuję. Do usłyszenia.